Tak się jeździ, słuchajcie. Widzieliście? Jak wystaje?
Nadkola, jak paska plastikowa z nadkola. Metr poza obrys samochodu. A że tam komuś by przerysował cały bok. Mało ważne. Trzeba jechać.
A dzisiaj postanowiliśmy przyjechać do tego sklepu Jons Market. Słyszeliśmy, że w nim znajduje się wiele europejskich, polskich produktów. Zobaczymy, co mają ciekawego do zaoferowania, nie?
Byliśmy w pobliżu, więc przyjechaliśmy. Wiem, że mają piwo polskie. Perłę, Lecha, Żywca, takie główne piwa. Perła to oczywiście lubelskie piwo. Więc idziemy zobaczyć. Podobno jakieś cukierki mają i coś tam jeszcze. Niedużo rzeczy. No cóż, widzimy się w sklepie.
Już są te strucle.
Rum.
A ten drugi?
Marcepan tam to jest, a to jest jakieś rumowe. A nie ma żadnego zdjęcia. Jakieś ciasto, no.
10,99. Który wolisz? Na święta weźmiemy. Marcepan?
Wolę marcepan. Idziemy po polskie piwo, przecież tutaj się po to przychodzi.
Fajnie, że nagrywałam. Nie nagrałam tych ogórków.
Nie nagrywałaś, ale nic nie straciliście, bo nic polskiego nie było. Może jakiś dżemix?
Nic nie widzę.
Nie ma nic.
Kompletnie.
Chodź.
Kurczę, przyjechaliśmy do tego sklepu z myślą, że nakupimy dużo polskich produktów, bo słyszeliśmy, że są, a po prostu nic.
Jedne ogórki i tyle.
Po prostu nic. O, zobacz, tu jest jedna rzecz. Kompot truskawkowy. Widziałeś?
Z rolnika. Wow. Truskawy. Moja mamuśka takie robiła zawsze na zimę. Truskawy w słoiku. I stały w piwnicy się zawsze brało w zimie. To jest to.
Okej, mamy drugi polski produkt.
Zobacz.
Grzybki.
Grzyby, pamiętasz? I ogólnie nie ma nic więcej.
Ogórasy.
Polsce. Tu są ogórki kwaszone domowe. Ale takie wzięliśmy, podobne wzięliśmy, nie?
Podobne, no.
Jeszcze są te w occie. Patrz, są też pieczarki polskie, marynowane domowe.
Masz ochotę?
Nie mam ochoty na te pieczarki.
Tu są pasztety.
Profi.
Te same, co zamawiamy na Amazonie.
Jest. Pasztet z Podlaski. Jak to zawsze mówiono w Polsce. Co jeszcze? Nie bierzemy tych grzybów, nie? Ogórki wzięliśmy jedne.
Nie wiem, ja grzybów nie lubię, jeżeli ma...
A zwykłe ogórki?
O właśnie, o te.
A te wzięliśmy.
Te mamy. No.
Chcesz te zwykłe ogóry?
Mamy. Nie, chyba nie.
No to idziemy dalej.
O, mamy tą sałatkę tą grecką, widzisz? Tutaj.
Chyba że chcesz. Tu jeszcze jest sałatka taka, zobacz.
Tu jest kapusta, zobacz, z marchewką.
Kapusta tu też jest taka, zobacz. Ładnie to wygląda.
Nie, ta nie, ale wiesz co, o tej myślę.
Którą? Wzięłabyś tą?
A zobaczymy.
3,20. Już to nie wygląda, jakaś żółta.
Bo marchewkę dodali. Tutaj.
Sałatka nadwiślańska z buraczków.
O, widzisz? To są te same, co zamawialiśmy na Amazonie.
Chcesz to czy nie?
Nie. Buraczki zesmażane z rolnika. Widziałeś to?
Bierzemy. 2,5 dolara. Czemu by nie?
Zobacz datę. Czy to...
Data, rok czasu mamy.
Tutaj mamy szprotki.
Które chcesz? Te zamawiałaś ostatnio? Ria Gold?
Tak, te mam, a ja lubię o te. W sosie pomidorowym te.
Okej. Ile?
Te są inne. Tych nie chcę.
O te, tak?
Te.
I które jeszcze?
Te.
3.
No. Co prawda to są rosyjskie produkty, ale bardzo zbliżone do polskich, jeżeli chodzi o smak. Delicje mamy.
Ale to nie są polskie.
Jak to nie są polskie delicje?
Pewnie delice są chyba niemieckie albo jakieś. European Biscuits. Ale gdzie one zrobione? Made in Poland, okej. To są delicje. Masz ochotę?
Może weźmiemy jedną paczkę.
Jakie? Pomarańczowe, truskawkowe, wiśniowe? Truskawkę lubisz, wiem. Cherry?
Pomarańczowe.
Dobrze.
Milka jest tańsza.
Okej, mamy Milkę. Od naszych sąsiadów. Mamy kolejny produkt, masa makowa. A że się święta zbliżają, więc
Bierzemy alkohole.
szukaj polskich. Czy coś jest polskiego? Jest żubrówka 24,99. To widzę, jest popularna, zobacz, brakuje. Jest Belweder. Wiem, że ta jest bardzo dobra. Nie wiem, czy oglądacie Szafę z Kielc.
22.
Mocny vlog. Jego wyjazdy na przykład na Ukrainę czy w Rosji, do Rosji, zawsze to wódkę kupowali. Czasami nawet tej wódki nie było w lokalnych barach i zawsze się Szafa śmiał, jesteśmy w Rosji i nie macie swojej wódki?
Nic więcej nie widzę.
Nie. Jest piwo.
No a gdzie piwa?
Zobacz, jak szybko zauważyłem piwo.
Łomża.
Łomża. O, jest i Warka. I z drugiej strony.
Tu perła jest, zobacz.
Jest perła?
Mhm.
A no, jest perła.
Żywiec, perła. Chcesz po jednym piwie wszystkich?
Wezmę. Okej, leci perła.
Żywiec.
Warka.
2,50, 2,60. Czekaj, stój.
2,60. Nie mówcie, że w Polsce piwo drogie. 2,60 za żywca. To są zimne, zobacz.
No.
I teraz tak, Okocim wezmę.
Okocim jeszcze. Chcesz?
Warka ciemny. Nie, co to jest? Warka bright, czyli jakieś jasne. To nie biorę.
Ale zimne. A nie, po co ja wziąłem? Wziąłeś to?
Nie to wziąłeś. O kocie miało być.
Tata Łomża jasna, nie wiem, nie będę je brał.
No.
Są też rosyjskie jakieś, ukraińskie, widzę z Litwy. I tyle, i kilka lokalnych. I więcej nie widzę tutaj.
Zobacz, ten Jack Daniels jest, o którym myślałam.
A to sam sok.
Nie, ale chodzi o to, że nie mają na sztuki, a
Jeszcze jest żubr.
nie chce mi się kupować. Chciałam spróbować. Nie wziąłeś żubra tam?
Nie. Żubrzyk.
2,69.
Kto to piwo będzie pił? Nie wiem, ja kupuję, bo kupuję, bo polskie, ale kto to wypije?
Lodów. Całe lodówy. Widzieliście kiedyś takie lody? 7,90 w takim wiadrze. To jest to. Ameryka.
Ciasteczkowe, lody. Takie wiadro kupujecie. Różne smaki. I jecie. Jedynie $8.
I impreza.
Czego więcej chcieć?
Może pierogi znajdziemy.
Są pierogies. Pierogies.
No.
Potato pierogies.
Właśnie, mamy sery, jogurty.
Śmietany.
O, ten ser to jest jak zwykły twaróg.
Nie potrzebujesz? Jak jesteśmy?
Nie, wezmę ten.
Który? Niebieski czy czerwony?
Niebieski jest ten z niższym tłuszczem.
To który chcesz?
Ten niebieski.
Jeden czy dwa?
Jeden. Co my jeszcze tu mamy? O właśnie, zobacz, tutaj jest. Ten weźmy. Czerwony.
Ten?
Mhm.
I tamten?
Tu są kiełbasy. Wędliny i kiełbasy. Znajdziesz coś?
Sokołów. Chyba jak jesteśmy, to weźmiemy, co?
Tak, kabanosiki weźmiemy. Tylko sprawdź datę.
3 marzec, 15 marzec.
No dobra. 2022 czy 21?
2, 2. Tylko taki smak jest? Tylko takie jeden.
Tylko jedna.
Jedne tylko?
3,90, a weź ze dwie.
I co jeszcze?
Nie wiem.
Jak nie, krakowskaja, czyli to nie jest Polska.
Nie, jakaś taka na taką grubą wygląda.
Dziwna, nie? Ale koło Polski to nie leżała.
No.
W Whole Foods udało nam się kupić taką bardzo podobną.
Gdzie śledzie widziałaś?
O, tam w lodówce. Ryby mamy wędzone. Zauważyłeś? O, kaszubskie.
Kaszubskie.
8,90?
Tak, i po wiejsku. Pamiętasz je?
Pamiętam, bierzemy.
Bierzemy te dwa czy więcej?
Oczywiście. Nie, dwa. Wystarczy. Nawet krówki znaleźliśmy. Zobacz, po ile one. Pod spodem musisz odwrócić.
Krowy. Krowy po 5,63 za... Tu jest 1 pound, czyli za pół kilo.
Co?
Tak. Za pół kilo krówek 5,60.
Tu jeszcze są jakieś cukierki. Co to są za cukierki?
Golden Nut. Pamiętasz, że takie były bambonierki? Zawijane takie?
No.
Złoty orzech, to jest to są polskie oto. Widzisz, to są polskie napisy. Złoty orzech.
No.
Solidarność.
Po ile one?
Po 6,70.
Weź i krówki. Tylko zobacz datę.
To ktoś.
Zaniosę dziewczynom do pracy. Niech spróbują polskie cukierki.
Moim zdaniem to na tyle z polskich rzeczy.
Chyba tak.
Ogólnie jak ten taki duży sklep, to produktów polskich jest 0,5%.
Więcej w tym.
Nawet nie ma 0,5%.
W Moscow Deli byś znalazł. Tylko że oni na przykład sobie
Ale widziałaś, jaka kawa? Jacobs Kronung.
bardzo... No.
Chciałaś to, to jest rzadkość, ale bardzo niedobre, nie polecam. Alkoholicy polscy.
A tak wyglądają nasze dzisiejsze zakupy.
Śledzie, alkohol, czyli jest co pić, jest czym przegryźć. Jest i kapusta, niektórzy lubią do wódki.
Są cukierki.
Co cukierki. Jak wiecie, jak pijecie alkohol, to cukier rozkłada ten alkohol szybciej, więc warto jeść cukierki, jak pijecie. No i tak to jest, no.
Mamy jeszcze marcepan w czekoladzie.
Bez daty ważności.
Chyba za 3,99 on. Mamy zakupy, jedziemy do domu. Idziemy na śledzika, co?
O, baniaki widziałaś? Takich jej szukałem. Żeby skałę do akwarium wygotować. Chodź. <laughs>
Zadowolony z zakupów?
Nie. Więcej tutaj nie przyjadę.
Nie warto.
Nie warto. A dlaczego nie warto? No bo po samo piwo przyjeżdżać. A my nie pijemy piwa tak bardzo. 2 do roku. A że tutaj byliśmy i było, no to kupiliśmy. Tak ogólnie to nie warto, no.